Szanowni Państwo, wielu z Was mówi tak: Panie Adolfie, no ale jak my w mieście mamy się przygotowywać, skoro my nie mamy ani miejsca, ani możliwości, ani środków. Szanowni Państwo, kiedyś za moich czasów było tak. Zawsze był worek soli, worek cukru, ziemnioki, zboże było ewentualnie mąka na borszcz, słonina i to wystarczało, żeby przeżyć. Koszyk mieszczucha. Chcę Wam pokazać coś takiego prostego, co winniście w domu mieć. Mieć po prostu u siebie w mieście, bo na wsi to ludzie to mają, za wyjątkiem może jednego ryżu. Pokażę Wam po kolei, co każdy mieszczuch, każda rodzina winna mieć w mieście. Nie jest tego dużo, ale są to takie podstawowe rzeczy, które pozwolą Wam przeżyć. Skoro Chińczyk na ryżu może żyć 2 lata, jedząc go, to my spokojnie z dodatkami przeżyjemy 3 i 4. Szanowni Państwo, zaczniemy od soli. Mówiłem o soli. Dlaczego sól bierzemy taką gruboziarnistą? Bo nie zbryla się nam. To jest raz. Dwa. Ta sól, którą kupujemy w sklepach wielkopowierzchniowych, jest to sól już, wiecie, z takimi spulchniaczami, są środki chemiczne i po prostu ta sól nas truje. To jest sól kłodawska, jak widzicie, gruba. Chcemy, bierzemy jedno ziarenko, zgnieciemy i po prostu solimy. Sól podstawa. Odkładam na bok. Co dalej? Musimy słodzić. Musi być miód. Ale miód prawdziwy. Miód poleży nam lata. 100 lat, 200, 300 lat. Nic mu nie będzie. A jest to artykuł, który po prostu winien być w każdym domu. To też niewiele kosztuje, jeżeli postawicie kilkanaście słoików i będziecie mogli żywić całą rodzinę. Miód jest potrzebny, gdyż jest zdrowy, przede wszystkim serce. Następnie smalec. Też Was nic nie kosztuje. Wystarczy pójść do sklepu, ewentualnie na targowisko, kupić najgrubszej słoniny, natopić, zawekować taki smalec i mamy smalec. Czyli mamy ten typowy tłuszcz. Zamiast oleju tego, który jest, wiecie, randapowany. Tu jest smalec taki naturalny. Widzicie, i on też będzie stał 10-15 lat. Odkładamy ten. Niestety musimy wrócić do kaszy. Kasza jęczmienna. Najlepiej jak jest pakowana, wiecie, w takich workach szczelnie zamkniętych. Robale tam się do niej nie dostaną i ona może leżeć 2, 3, nawet do 5 lat. Ja wykopywałem z beczek po 10 latach taką kaszę i nadaje się do spożycia. Pamiętajcie, kasza to też jest energia, którą winniśmy po prostu w naszym koszyku mieszczucha posiadać. Idziemy dalej.
Mówimy o ryżu. I to jest właśnie ten ryż. Ryż, szanowni państwo, zaraz będziecie krzyczeć, że z Biedronki. Nie jest istotne, skąd ten ryż jest. Istotne jest natomiast to, że ten ryż daje nam pożywienie. Jeżeli połączymy ryż ze smalcem, to możemy żyć i żyć. Tak jak ziemniaki z barszczem i ze skwarkami. Czyli ryż to jest następna rzecz, która winna być w każdym domu mieszczucha, gdyż to jest po prostu energia, to jest utrzymanie naszego organizmu przy życiu. Co jeszcze? Fasola. Jaś, piękny, nazywajcie go jak chcecie. To jest fasola, która też może leżeć, dłużej będzie leżała w łusce, taka bez łuski poleży, jeżeli będzie w suchym miejscu poleży 2-3 lata, a później mogą się wpieprzyć takie, wiecie, robaczki, które no pokancerują ją, ale w przypadku głodu zjemy ją. Fasola to jest białko. Białko pochodzenia roślinnego, odpowiednik białka pochodzenia zwierzęcego. Fasola, jak widzicie. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze orzechy. Orzech włoski czy laskowy będzie też leżał dość długo, ale musimy po prostu zebrać go sobie w odpowiednim czasie. I ten orzech nie tylko, że leczy, ale również daje nam energię, energię do przeżycia. Szanowni Państwo, zobaczcie, nie jest tego dużo. Bo smalec, miód, sól, kasza, ryż, fasola, orzechy. Niewiele tego jest, ale każdy z Was może to kupić. Jeżeli nie zjecie tego w ciągu jednego roku, to zjecie to w przyszłym roku. I gwarantuję Wam, że to Wam się po prostu nie zepsuje, ale jakieś zapasy już zaczniecie robić. Jeżeli tego nie będziecie mieć, no to biada Wam w przypadku jakiegokolwiek kataklizmu czy zamknięcia super, hiper i makro sklepów. Wtedy będziecie się modlić, że nie macie nic. A tak ugotujecie, namoczycie fasolę na 12 godzin, ugotujecie ją, polejecie tłuszczykiem ze skwarkami, czy z miodem, jak ktoś woli, i już macie żołądek nie tylko zapchany, ale również zenergetyzowany, bo macie dużo energii, bo po fasoli to jest naprawdę siła. Oczywiście nie tylko ta wewnętrzna, ale również ta bąkowata, jak ja to nazywam. Także, szanowni Państwo, polecam, żeby ludzie w mieście zaopatrzyli się w takie artykuły. Możecie jeszcze dodatkowo tam kawa, herbata, no tutaj koncentraty różnego rodzaju, różnego rodzaju przetwory, ogórki, no to każdy winien mieć, ale to są takie podstawowe energetyczne rzeczy. Można też jeszcze mięsa stendylizować, słoiki z mięsem mieć czy z wędlinami. O, widzicie? Coś takiego, zapasy mieć tego. Tego zapasy. To jest podstawa, która pozwoli nam przeżyć. Pozwoli nam przeżyć. Jeżeli nie umiecie tego robić, zapytajcie. Ale to jest wszystko takie proste, które dla mnie oczywiście jest proste, bo ja to robiłem, robię i będę robił. Możemy sobie również pomidory, teraz mamy pomidorów dużo. W całości rzucamy pomidory, zobaczcie, i te pomidory będą nam leżeć. Potrzebujemy zupę jakąś zrobić, czy fasolkę po bretońsku. Oczywiście przyprawy jeszcze odpowiednie, pomidory rzucamy i mamy. Szanowni Państwo, nie wymaga to dużego nakładu pracy. Ten towar się nie zepsuje. Mamy różnego rodzaju sałatki. Zobaczcie, sałatka z pomidorów, z ogórków, z takich rzeczy, które zostają nam po prostu w domu z obiadu. I to musimy pamiętać, że to w mieście możecie mieć, tylko to wszystko zależy od was. Rozumiecie? Jeżeli zrozumiecie, to się zabezpieczycie, a jeżeli nie zrozumiecie, to będzie tak, jak było podczas klęski głodu na Ukrainie. A tak na marginesie chcę tylko jeszcze dodać, że ktoś już tam mnie wypomina, że jakiś sweterek Lacosta, ja nawet nie wiem, szanowni państwo, co to jest ta Lacosta. Kupiłem sweterek w Ciucholandzie za 3,50 i go po prostu noszę, bo jest mi w nim wygodnie. A jakiej on jest marki czy firmy, to mnie najmniej interesuje. Dziękuję bardzo.